Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam gulasz angielski od Rolnika. 96% mięsa. W puszce łatwo otwieralnej, z długą datą przydatności. 6.24, no ale to w miarę świeży zakup. Podobno pod względem smakowym wyróżniająca się ta puszka wśród innych gularzy, no ale wiadomo, smak to kwestia gustu, nie każdemu może on smakować identycznie. Czy będzie dobry, to zaraz się przekonam. To będzie wyłącznie moja opinia na ten temat. Wyprodukowano przez firmę Rolnik, dla firmy Rolnik. Tak dziwnie tutaj to opisane. No, każda z innego miasta. No ale co my mamy dokładnie tutaj w składzie? Konserwa mięsna blokowa, sterylizowana, mięso wieprzowe, skrobia ziemniaczana, przyprawy, ocet spirytusowy, stabilizator 1, 2, 3, wzmacniacz smaku, przeciwutleniacz, substancja konserwująca, aromaty, glukoza. No mamy 6 składników. No oczywiście nie wszystko jest szkodliwe w różnym stopniu lub w ogóle nieszkodliwe, no ale jednak liczba dosyć wysoka, jak na tego typu gularze czy podobne puszki. Przeważnie są 3 składniki, tutaj mamy 2 razy więcej. Czyli w zasadzie te stabilizatory dodatkowo. No nie wiem, ja już po przeczytaniu takiego składu raczej niechętnie bym chciał to kupować ponownie. No ale zobaczymy, jak to rzeczywiście będzie smakowo. Puszka 300 gramów, kaloryczność 180 kilokalorii na 100 gramów produktu, czyli taka jak zazwyczaj jest poniżej 200, to nie powinna być tłusta. No a całość taka to ma 540 kilokalorii. Tam drobnym druczkiem wszystko jest opisane, jak kogoś to interesuje. No i sprawdzamy, jak to rzeczywiście wygląda i jak to smakuje. Czy lepiej, czy gorzej niż te inne. Tak to się prezentuje. No wygląd ładny. Zapach jak najbardziej w porządku. Widać tutaj trochę galaretki. Tego tłuszczu tutaj za bardzo nie widać. Więc rzeczywiście chyba to nie będzie tłuste. Dodatki się zawsze jakieś przydadzą do tego. Najpierw tu, gdzie jest ta galaretka.
I bez żadnych dodatków. No tu gdzie jest galaretka, jest to soczyste. No rzeczywiście troszeczkę się jakby wyróżnia spośród tych gularzy innych, które do tej pory jadłem, no bo nie jadłem przecież wszystkich raczej. Powiedzmy takich popularnych, jak są w Biedronce, w Lidlu czy tam w Netto. Mięso nie jest może tak do końca zmielone, bo widać też tu takie kawałki mięsa. No tego tłuszczyku rzeczywiście tutaj nie ma. Chyba że tam całkowicie na dnie będzie. No, mięso jak najbardziej jest w porządku pod względem smakowym. Ale czy warto dopłacać więcej za to, że jest minimalnie lepsze od innych, z tym, że z gorszym składem? To już może niekoniecznie. Tutaj jakiś bardziej tłustszy kawałek się trafił. No i tutaj też już. No ale ogólnie nie jest to tłuste. Ale pod względem smakowym jest jak najbardziej w porządku. No szkoda, że tutaj jest tyle tych E-składników. Może troszeczkę się wyróżnia spośród innych, ale niezbyt mocno. Sądzę, że przeciętna osoba raczej nie wyczuje tego smaku. Trochę lepszego. Na pewno nie jest to konserwa, którą chciałbym mieć w swoich zapasach. Pomimo że trochę w smaku się różni. Są lepsze od tej i niekoniecznie z konserwantami. Albo nawet z konserwantami, ale w mniejszej ilości. No galaretki to zbyt dużo nie ma. Raczej ona jest tak blisko tej puszki. Tam pod spodem troszeczkę jeszcze widać. No tu widzę kolejny jakiś kawałek tłusty.
No niby miał nie być takie tłuste, ale jednak ten tłuszcz jest widoczny. Zależy do jakiej chyba konserwy co im się tam wepcha. No, ja wolę jednak zdecydowanie inne gularze niż ten. Wcale to nie jest według mojej opinii takie rewelacyjne, lepsze od innych. No ale każdy może mieć inne zdanie. Ja raczej takie coś średnio polecam, ale jak ktoś chce sobie samemu spróbować, może akurat jemu takie coś podpasuje, mi niekoniecznie. Może jakbym nie widział tych E-składników w takiej ilości, możliwe, żeby było to nieco lepsze. No ale po przeczytaniu odechciewa się kolejnego zakupu zrobić. Gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, w jakiej dokładnie cenie. Wszelkie te informacje będą dostępne pod spodem w opisie.
Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.